Cześć, nazywam się Michał Piotrkowicz, jestem instruktorem M M A i dzisiaj razem z moim asystentem Krzysztofem Barczakiem będziemy demonstrować techniki M M A wyselekcjonowane pod kątem samoobrony.
Witamy w klubie M M A. Przed Państwem wystąpią Michał Piotrkowicz, lat dwadzieścia siedem, waga sześćdziesiąt pięć kilogramów, wzrost sto siedemdziesiąt sześć centymetrów. Trener M M A, ju-jitsu, karate. A także Krzysztof Barczak, lat dwadzieścia jeden, waga siedemdziesiąt dwa kilogramy, wzrost sto siedemdziesiąt sześć centymetrów, zawodnik M M A ju-jitsu. Zapraszamy!
Dzisiaj zajmiemy się obroną przed kopnięciem kolanem. Najpierw omówię samo kopnięcie. Pokażę na tobie, Krzysiu. Jest tak, żeby złapać, najpierw, żeby wykonać dobrze to kopnięcie, powinniśmy złapać głowę w ten sposób, tutaj, o tak, albo tak, łapiąc dłonią za dłoń, albo dłonią za nadgarstek, prawda? Proszę nigdy nie łapać w ten sposób. Tutaj, jeżeli przeplatamy palce, bardzo łatwo, nawet przypadkowym szarpnięciem przeciwnik może nam wybić albo wyłamać palce. Tak więc łapiemy tutaj klamrę. I teraz druga kluczowa rzecz, żeby nam nie uciekła głowa przeciwnika, prawda, to należy ściągnąć blisko tutaj przed ramiona. W ten sposób ja go kontroluję. Mogę sobie go ustawić jak chcę. I teraz samo kopnięcie. Na razie pokażę oddzielnie, bez sklinczowanych rąk. Wygląda w ten sposób. Odciągamy nogę do tyłu, tutaj. Wypychamy biodra mocno do przodu i kopiemy kolanem. Tutaj w klatkę piersiową przeciwnika, w splot słoneczny, żebra albo w głowę, jeżeli uda nam się ją ściągnąć. W ten sposób. Ważne, żeby to kopnięcie miało spory zamach. W ten sposób. Tutaj. Jeśli nie ma zamachu, nie ma siły. Powierzchnia, e, którą uderzamy, jest dość duża, więc naprawdę ten zamach ma priorytetowe znaczenie.
Cała technika wygląda tak. Tu łapię za głowę i kopię. Mogę zmieniać kolana, mogę parę razy kopnąć z rzędu tym samym kolanem. Dobrze? I teraz, Krzysiu, załóż mi ręce, tutaj ściągnij głowę. Ok. Najpierw pokażę bloki. Teraz tak, jeżeli on kopie swoją prawą nogą, lepiej jest zablokować prawą ręką. Im bliżej e, łokcia, tym lepiej, bo tutaj jest zdecydowanie twardsza część przedramienia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W ten sposób. Starczy? Dobrze, to jest pi- pierwszy element. Jeżeli on już nas złapał, to w ten sposób blokujemy. Ok? Raz. Tutaj łapiemy drugą ręką pod spód, pod kolano. Prawda? To może nie być łatwe i może wam się udać nie za pierwszym razem, jak mnie teraz, tylko tam za drugim, trzecim. Jak on was trzyma, pewnie będzie próbował kopnąć więcej niż raz. Jeżeli zablokujecie jedno, to spokojnie, on będzie jeszcze kopał. I należy spróbować jeszcze raz. Teraz podejdźcie blisko w ten sposób, złapcie go, tak żeby nie miał miejsca na zadawanie ciosów. Tutaj dalej jest niebezpiecznie, on może uderzyć łokciem na przykład, krótki łokieć na głowę jest techniką bardzo niebezpieczną, także szybko złapać go w ten sposób tutaj pod ramię. I teraz zastawiamy nogę tu i pcham całym ciałem w przód. On już wtedy powinien stracić równowagę. Ale dołożymy sobie do tego jeszcze jedną rzecz. Złap, blok, przechwyt, złapanie tutaj, zastawienie nogi, pcham ciałem, a haczę piętą, nogą. W ten sposób otrzymujemy bardziej dynamiczny rzut. Ok, jeszcze raz. Hop. Dobrze. Jeszcze raz. Z tej sytuacji możemy to rozwiązać dwojako, albo zadając mu kolejne ciosy. W przypadku, jeżeli jest to walka sportowa, albo nie chcemy się uciekać do jakichś ostatecznych metod, to atakujemy głowę. Jeżeli jest to sytuacja zagrożenia życia, Możemy uderzyć tutaj poniżej pasa. Cel jest słaby, nieosłonięty, bardzo trudno go zasłonić, prawda? No ale pozostaniemy przy takich bardziej cywilizowanych rozwiązaniach. Tu kilka uderzeń w głowę. Rzut daje nam tą przewagę, że nawet jeżeli nie chcemy dalej się z przeciwnikiem bić, możemy uciec, wezwać pomoc i tak dalej. On leży, my stoimy, my możemy nawet odejść. Jesteśmy względnie bezpieczni, dobrze? To jest jeden sposób zakończenia tej walki przez mnożenie uderzeń. Drugi sposób to dźwignia. Jeżeli ja miałem tutaj jego nogę w ten sposób złapaną, co za chwilę jeszcze raz pokażę, to wcale ja nie muszę zadawać tutaj ciosów. Nogę mam pod ramieniem praktycznie. Jeżeli ściągnę w ten sposób rękę wzdłuż jego nogi, dołożę drugą tutaj, tak, albo w ten sposób. Wtedy, jeżeli złapię się za własną rękę i tu zastosuję prosty klucz, to dźwignia będzie o wiele mocniejsza. Dognę łokieć do ciała, zaklinowując w ten sposób jego stopę pod swoją pachą. Tworzy się dźwignia. Brakuje tylko do ustabilizowania tej techniki tutaj stopy na jego udzie. W tej pozycji ja mam ugięte nogi, prostuję tułów, tworzy się dźwignia prosta na nogę. Jest to bardzo mocna dźwignia. Jej odmiana istnieje również w parterze. Ok, przesuńmy się tak. Jeszcze raz pokażę. Połóż nogę. Tutaj nogi muszą być ugięte, stopa podłapana pod, yy, pod ramieniem i dźwignię zadaje, yy, dźwign, dźwignia się tworzy dopiero kiedy się prostuje. Jeszcze raz. Raz, prawda? Dwa. W ten sposób. Dopiero kiedy się wyprostuje, dźwignia zostaje domknięta. Okay? Wersja tej dźwigni w parterze wygląda następująco. Ja się kładę i teraz kluczowa rzecz, żeby zgiąć nogę tutaj, jedną albo drugą. Okay? W ten sposób. Raz albo dwa.
Nie wolno nogi podawać mu do takiej samej techniki. Okay? Tutaj on zakłada mi dokładnie tą samą dźwignię, prawda? Nie wolno też nie przełożyć nogi, bo jeżeli on siądzie, to dźwignia straci swoją siłę. On może wejść na mnie, zacząć zadawać ciosy i jestem w o wiele gorszej pozycji. Jeszcze raz tutaj. Raz. To powinno wyglądać w ten sposób albo w ten. Jeszcze raz to pokażemy. Złapanie, blok, przechwyt, rzut. Tutaj. Okay. Sprawnie, szybko i również domykamy dźwignię, wypychając biodra do góry i prostując kręgosłup. Podobnie jak wtedy, kiedy kończyliśmy dźwign- dźwignią w stójce. Pokażemy to jeszcze raz. Najpierw e, tą dźwignię w jej odmianie e, w stójce. Złap. Tutaj. Dwa. Trzecia obrona, jaką pokażę, nie będzie wymagała blokowania tego kopnięcia, które jest jednym z mocniejszych, jakie macie w arsenale. Tylko obrony przed e, uchwytem za kark. Raz. Stak. W ten sposób robimy. Okay. Kiedy on mnie trzyma w ten sposób, tą ręką, tu otwartą ręką, pcham jego szczękę, odpycham jego głowę. Druga ręka idzie pod spód, tutaj wspomaga ten ruch. Tu mamy dość słabą, ale jednak dźwignię na bark, która daje nam możliwość prowadzenia przeciwnika. Jeszcze raz. Okay. Daje ona możliwość kontroli i tu można zadać kopnięcie kolanem. Odpłacić mu dokładnie taką samą techniką, jaką on próbuje na nas wykonać. Jeszcze raz.
Raz, dwa. I podobnie jak w poprzednim wypadku można rozwiązać tą sytuację też inaczej. Z tej tutaj niezbyt e, precyzyjnej i niezbyt silnej dźwigni przejść do dźwigni tutaj za plecami przeciwnika, to jest tak zwana kimura albo udegarami. Daje ona o wiele lepszy rezultat niż ta leciutka dźwignia na bark, która była przed chwilą. Daje możliwość dalej atakowania głowy przeciwnika kolanem, okay, lub po prostu poddania go przez wyciągnięcie tej dźwigni. Jeszcze raz. Raz, dwa. Tutaj ważne jest to, żeby zgiąć rękę w ten sposób do kręgosłupa, przyłożyć jego e, dłoń, a następnie przeciągnąć tą rękę w stronę jego głowy, wzdłuż kręgosłupa. Jeżeli wyciągamy tą dźwignię tutaj w powietrzu, on może się zaprzeć i będziemy mieli problem z dokończeniem tej techniki. Słab. Istnieje też możliwość przejścia do duszenia. Tutaj łapiemy podobnie. Tutaj prostą, prostą klamrę na głowie. Ostrą krawędzią przedramienia uciskamy tętnicę, ściągając łokieć tu blisko ciała i prostujemy się. Możemy to zrobić w stójce bądź w parterze. Jest to tak zwane duszenie gilotynowe. Jeszcze raz pokażemy tą wersję z e, duszeniem gilotynowym. Złapanie, odepchnięcie, przejście do duszenia może być w stójce, może być w parterze. Wtedy warto zapleść nogi i też prostujemy kręgosłup, wtedy duszenie zostaje domknięte. To już na dzisiaj wszystko. Omówiliśmy kilka obron przed kopnięciem kolanem. Niektóre z tych obron uwzględniały rzuty, inne skupiały się na duszeniach bądź dźwigniach. Do zobaczenia w następnym odcinku.